Witam wszystkich serdecznie w nowym roku. Pierwsza prezentacja, trochę pogoda deszczowa, ale no co, musimy jakoś sobie z tym radzić. Pierwsza prezentacja Volvo XC70, 2004 rok produkcji, 2,5 turbo oczywiście, 210 koni, pięciocylindrowy silnik benzynowy, mój ulubiony. Tutaj auto z bardzo fajną historią, z mega niskim przebiegiem jak na rocznik i jak na ten rodzaj samochodu. Tutaj mamy zaledwie 233 tysiące kilometrów przebiegu, wszystko oczywiście potwierdzone książką, mało tego, możecie sobie wszystko sprawdzić po numerach rejestracyjnych widocznych na filmie. To jest auto ze Szwecji, także wszystko jest transparentne, za darmo, że tak powiem, możliwe do ściągnięcia raporty. Tak jak widzicie, auto już jest z nazewnictwem XC70, nie jest już to nazewnictwo V70XC, tylko mamy właśnie już nazewnictwo XC70. Nie jest to model poliftowy, bo mamy, zobaczcie, w jakim kolorze mamy plastiki, w takim odcieniu brązu i mamy właśnie przedliftowe jeszcze lampy. To jest taki, ja bym go nazwał taki międzylift, to jest ostatni wypust przedlifta, ale jeszcze nie model poliftowy. Zobaczcie, lampy ksenonowe, ale jeszcze przedliftowe. Samochód z skrzynią automatyczną, o dziwo jak na moją ofertę. Staram się mieć te samochody z manualem. Dlaczego tutaj mamy automat? Dlatego, że samochód jest z bardzo fajną historią, z niskim przebiegiem. Historia jest taka, że auto jest użytkowane od nowości przez jedną rodzinę. Także w jednej rodzinie samochód zawsze serwisowany w jednym serwisie od nowości. W 2011 roku został przepisany samochód z matki na córkę i tak naprawdę jak sprawdzicie sobie historię, no to w historii macie tam dwóch właścicieli prywatnych, a tak naprawdę był jeden jedyny, no jedna rodzina od nowości, także można powiedzieć, że jeden właściciel od nowości tego samochodu. Dlatego też skusiłem się na taki samochód, pomimo że jest to skrzynia automatyczna, której nie lubię, nie dlatego, że mam coś do automatów, nie lubię, bo jest dla mnie po prostu ryzykowna w tego typu samochodzie. To jest XC, jak oglądacie moje filmy, no to zawsze do tego XC muszę dołożyć. A jeśli miałbym potem posprzedażowy problem ze skrzynią automatyczną, no to taki interes dla mnie nie ma sensu. Dlatego ja sobie zmniejszam ryzyko, dlatego kupuję skrzynie manualne, aczkolwiek no automat naprawdę w tym samochodzie mega pasuje, bardzo komfortowo tym samochodem się jeździ. Opinie o tych automatach są różne, to wszystko zależy od egzemplarza, wszystko zależy od użytkownika. Sprowadziłem dwa tego typu samochody w automacie dla Adama, mojego mechanika, dwie V70 2,5 turbo. Jedna miała przejechane w momencie sprowadzenia 320, druga 290. Obecnie przebiegi są ponad 350 obydwu, bo to są auta służbowe u niego. No i tam automaty się kompletnie, z tymi automatami nic nie dzieje, więc no mówię, to wszystko zależy od egzemplarza.
Tak jak widzicie, auto w bardzo fajnym kolorze, rzadko spotykanym w tym modelu. Ciekawie skonfigurowane, jeżeli chodzi o wyposażenie, bo mamy ksenony, mamy elektryczny fotel z pamięcią kierowcy, mamy elektryczny fotel pasażera, mamy drewnianą kierownicę, mamy klimatronik, mamy podgrzewane przednie fotele. Także samochód naprawdę ciekawie skonfigurowany. Macie oryginalną lotkę, zobaczcie, ze światłem stop. Także ten samochód naprawdę fajnie się prezentuje. Dobra, przechodzimy do pomiaru powłoki lakierniczej. Samochód jest w 100% bezwypadkowy, a zaraz sprawdzimy, jak się prezentuje powłoka lakiernicza na tym konkretnie egzemplarzu. Zaczynamy od dachu. Dach 90, błotnik lewy tylny 90, tutaj jakaś drobna rysa, zobaczcie. Tutaj mamy stówkę, lewe drzwi 110, dół 120, czyli na razie mamy wszystko w oryginale. Stówka 120, błotnik lewy przedni oryginał. Jeszcze zobaczymy przy samej lampie, bo czasami zdarza się, że tylko przy lampie na przykład błotnik jest malowany. Maska aluminium, mamy oryginał. I lecimy prawą stronę. Prawy przedni błotnik, zobaczcie, oryginał. Dół drzwi oryginał. Z tego co pamiętam, auto powinno być całe w oryginale, ale wolę przemierzyć, żeby było sprawdzone, pokazane. No i tak wychodzi, że auto mamy całe w oryginale, także pomimo rocznika, no i pomimo, że od nowości użytkowane przez kobiety, oczywiście nic do kobiet nie mam, auto jest całe w oryginale, ma jakieś takie drobne ryski parkingowe, no ale szanujmy się, samochód jest z 2004 roku, więc ma prawo mieć jakieś uszkodzenia lakiernicze. Tutaj na przykład, zobaczcie, mamy do zaprawki, klapa jest plastikowa, nakładka taka, także no jeszcze szybko pokażę jakieś właśnie uszkodzenia. Tutaj mamy uszkodzenie lewy tylny błotnik, dobrze widać. To jest taka wgniotka punktowa, jak sobie zobaczyłem pod kątem. Jakieś drobne odpryski na masce. Lampy, zobaczcie, w stanie idealnym, pomimo że to są przedlifty, to naprawdę wyglądają idealnie. Tutaj mamy podłączenie do prądu, ten system DEFA, czyli ogrzewana miska olejowa, podgrzewacz tak zwany oleju. Tutaj jakieś drobne ryski, zobaczcie. No trochę tych rysek jest, auto nie było polerowane, więc jakieś tam ryski są. Przechodzimy do wnętrza, bagażnik, krata oryginalna od Volvo. Tą kratę macie siłowniki, możecie sobie podwiesić tutaj pod dach. Nie ma rolety bagażnika, jeżeli chodzi o to dodatkowe wyposażenie. I przechodzimy do dodatkowych kół. Auto obecnie jest na oponach zimowych. Mamy do auta opony letnie, zobaczcie. Felgi, tak jak widzicie, aluminiowe. Same opony mamy do samochodu jako dodatkowy ekwipunek. Takie opony dostaliśmy, takie opony dajemy. I przechodzimy do wnętrza. Wnętrze czarne. Charakterystyczne przeszycia dla XC70. Tutaj mamy jakieś, zobaczcie, uszkodzenie na boczku. W tym miejscu podejrzewam, że jakiś piesek mógł jeździć i zostało uszkodzone. Mamy drewno wiśniowe, także we wnętrzu jakieś tam uszkodzenia mamy. To jest to charakterystyczne właśnie przeszycie dla XC70, to co mówiłem.
Co tutaj mamy? Mamy chyba tak, podwyższenia dla dzieci, zobaczcie. I oprócz tego uszkodzenia na lewym tylnym boczku, to jakichś takich większych uszkodzeń tutaj we wnętrzu nie ma. Tutaj nie ma jakichś przetarć, pęknięć. Także zaliczamy uszkodzenie to, co jest tutaj na lewym przednim boczku, jeżeli chodzi o uszkodzenia wnętrza. I już Wam pokazuję, jak wygląda fotel kierowcy. Tutaj natomiast nie mamy żadnych uszkodzeń. Zobaczcie, też to charakterystyczne przeszycie. Bardzo nie lubią go tapicerowie, tapicerzy, ze względu na to, że po prostu nie da się tego już odwzorować tak, jak zrobiła to fabryka. Fotel, zobaczcie, elektryczny z pamięcią. Tutaj mamy delikatne pęknięcie skóry. No ale to przez to, zobaczcie, bo fotel jest naprawdę miękki i on zahacza cały czas o ten plastik i przez to to pęknięcie jest. Nic z tym nie robiłem, bo tak jak i mówiłem, to przeszycie teraz odtworzyć dla tej jednego pęknięcia to tak naprawdę nie ma sensu. Tutaj mamy jakieś przetarcie skóry, ale ogólnie fotele matowe, skóra fajna w dotyku. Drewniana kierownica, moja ulubiona tak naprawdę w tych modelach. Wiśniowe drewno, takie naprawdę porządne. Kierownica, zobaczcie, już trójramienna. Skrzynia automatyczna. Co tutaj z dodatkowego wyposażenia mamy? Blokadę tylnych szyb dla dzieci, przycisk. No i tak naprawdę tyle. Zaraz Wam pokażę przebieg. Odpalimy sobie silnik. Jak widzicie, mamy wgrane polskie menu. Rezerwa nam się zapaliła, 70 km jeszcze do pokonania. Oczywiście auto zostanie zatankowane. Jak zamkniemy, to nam oczywiście kontrolka czerwona zgaśnie, bo to jest komunikat o otwarciu drzwi. Przebieg macie dokładnie 233 781. Wnętrze kompletnie niezniszczone. Tutaj mamy jakieś takie na obudowie głośnika centralnego jakieś takie zmechacenie, a tak naprawdę nic poza tym. W przedliftach, no tutaj ten tunel środkowy zawsze się mocno zużywa. Tutaj też mamy jakieś takie drobne przebarwienia. Fajnie tutaj mamy obszyty rękojeść odręcznego, skórzana rękojeść, zobaczcie. Auto naprawdę w stanie tutaj, no we wnętrzu nie ma się za bardzo do czego przyczepić. Naprawdę taki zadbany samochód, czysty, pachnący, nie ma tutaj żadnego brzydkiego zapachu. Przechodzimy pod maskę. Jeszcze po czym możecie we wnętrzu poznać, że to jest przedlift? Ano po tych obudowach słupków. Zobaczcie, one są plastikowe, nie są materiałowe. No dla mnie to jest plus, bo każdy wie, że w poliftach, czy każdy, użytkownicy wiedzą V70, S60, generalnie, że w poliftach materiał, zastosowali materiał, który odchodzi. Tutaj w tych plastikach, zobaczcie, no nic nie odchodzi. No i tak naprawdę starsze rozwiązanie okazało się z biegiem czasu, że jest trwalsze niż nowsze wykonanie, które no miało służyć za takie bardziej przytulne. Tutaj mówię, te boczki, z nimi się nic nigdy nie dzieje, także po tym też możecie poznać, że macie do czynienia z modelem przedliftowym.
Tak wygląda XC pod maską. Pięciocylindrowy silnik benzynowy. No mój ulubiony tak naprawdę silnik. Jakie są wady tego silnika, jakie są koszty utrzymania, pokrótce powiem. No rozrząd, na rozrządzie macie dwa koła zmiennych faz. No i o tym trzeba pamiętać, że te koła zmiennych faz potrafią ciec i to jest taki dodatkowy koszt przy rozrządzie. Koszt wymiany rozrządu na oryginale to jest 1200 zł z wymianą, 700 zł oryginalny komplet rozrządu plus wymiana w granicach 500 zł. W aucie zrobiliśmy <laughs> wymianę olejów i filtrów, wymianę olejów w skrzyni oczywiście, bo tu mamy automat. Jeżeli chodzi o rozrząd, tutaj mamy informację, kiedy był wymieniany. Przy przebiegu 162 tysiące kilometrów, zobaczcie, a zaraz zobaczymy w jakim roczniku. W 2016 roku był wymieniany rozrząd. Rozrząd w tych samochodach, w tych silnikach wymieniamy co 10 lat lub co 180 tysięcy, także tutaj jeszcze mamy czas na wymianę tak naprawdę do 2026 roku. Przechodzimy do dokumentacji serwisowej. Przechodzimy do dokumentacji auta. Zobaczcie, tak jak mówiłem, elektryczny fotel jest też pasażera. Do auta mamy komplet kluczy, to jest model przedliftowy, także mamy już scyzoryk i jeszcze starego typu kluczyk, zobaczcie, do odpalania z immobilizerem. Wszystko było robione w serwisie tak naprawdę od początku Mekonomen. Tutaj mamy jakieś wpisy wcześniejsze, inaczej ta firma się po prostu nazywała, ale te serwisy były robione praktycznie w jednym serwisie od początku do końca. I tutaj serwisy mamy następująco. 2006, 7, przepraszam, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 16, 17 i 20. Także tutaj serwisy, tak jak widzicie, były robione. Był wymieniany też olej w skrzyni. Tutaj mamy też informację o wymianie właśnie oleju w skrzyni. Był wymieniany rozrząd. Tutaj mamy tą informację w 16 roku. Także tutaj był duży serwis robiony przy 162. No nasz serwis też jest wpisany, nasz serwis też nie był mały. Ostatni serwis w Szwecji był w maju, dlatego też my zrobiliśmy tutaj serwis olejowy, taki całościowy. Nasz serwis objął kwotę, tutaj wyszedł dokładnie serwis mechaniczny tego auta 3,5 tysiąca złotych. I co zostało zrobione, to od razu powiem. Wymiana filtrów i oleju, wymiana oleju w skrzyni, wymiana tulei wahacza, wymiana osłony przegubu, wymiana koronki ABS, demontaż, montaż skrzyni kątowej, olej w skrzyni kątowej został wymieniony, wymiana łącznika stabilizatora, naprawa podnośnika szyby, materiały jakieś tam eksploatacyjne, wymiana opon, geometria i naprawa zaworu EVAP. Tutaj mamy, co było w aucie zrobione, a tutaj mamy części, koszt części, także takie zlecenie też klient ode mnie dostaje zawsze, co przy aucie było robione. Tutaj mamy historię z przeglądów technicznych.
Ostatni przegląd, jaki tutaj mam wydrukowany, to jest 214 tysięcy kilometrów w 2019 roku. Jeszcze był robiony przegląd w 2020 roku, on jest dostępny w internecie na stronie CarInfo. Tutaj mamy z 2017 roku 200 tysięcy przebieg. Także tutaj macie dokumentację też przebiegową samochodu z numerem rejestracyjnym. Na każdym takim dokumencie macie numer rejestracyjny i numer VIN. Także tak wygląda dokumentacja samochodu tutaj ze Szwecji,
Bardzo fajnie prowadzona. Pomimo, mówię, że użytkowany przez kobietę, to naprawdę samochód tutaj na bieżąco serwisowany, tak bym powiedział. Nie pokazałem jeszcze wady takiej, która często się zdarza w tych samochodach. To na deszczu tego nie widać. Zobaczcie, na tej listwie aluminiowej, która jest między dachem a drzwiami tutaj, schodzi bezbarwny lakier i to jest niestety bolączka tego modelu. Te listwy można oczywiście zdjąć, można sobie polakierować. Jeżeli ktoś jest estetą, to można to zrobić. No, przy deszczu tego kompletnie nie widać, aczkolwiek jak auto jest suche, no to jest to widoczne. Tak jak widzicie, auto doinwestowane przeze mnie, pomimo że było w świetnym stanie, jak pojechało do mechanika, to parę rzeczy zostało zrobionych. Została uszczelniona przekładnia kątowa, bo był z niej wyciek. Przy okazji został wymieniony olej w przekładni kątowej, wymieniony olej w skrzyni biegów i wymieniony olej w silniku, plus komplet filtrów, plus oczywiście standardowo jakieś tuleje w tym samochodzie, wahaczy, tego typu rzeczy. Łączna kwota naprawy tutaj serwisu, może nie naprawy, to jest 3,5 tysiąca złotych. Auto na dzień dzisiejszy w pełni ogarnięte, nie wymaga żadnego wkładu finansowego, nie ma wycieków, napęd działa w 100%. Tutaj ważne, żeby ten napęd sprawdzać, napęd oparty na Haldexie. Co można by było jeszcze sobie zrobić, no to oczywiście wymienić olej w Haldexie, jak ktoś będzie chciał. Samochód serwisowany na bieżąco, olej w skrzyni był wymieniany, są na to, że tak powiem, potwierdzenia. No i też rozmawialiśmy z poprzednią właścicielką, oczywiście ona nam nie powiedziała, co było w aucie robione, ale podała nam swojego opiekuna w serwisie, z którym rozmawialiśmy po prostu, co w aucie było robione i było robione wszystko na bieżąco i dodatkowo właśnie był wymieniany olej w skrzyni biegów, bo tego Volvo nie zaleca, ale to nie jest autoryzowany przedstawiciel Volvo, który serwisował ten samochód. Cena tego samochodu, pomimo że to jest przedlift, ale auto ma bardzo mały przebieg, cena nie będzie niska, ze względu na to, że naprawdę tutaj też sporo za ten samochód zapłaciłem, trochę dołożyłem. No i ciężko znaleźć, tak? Ciężko znaleźć auto z 2004 roku tego typu z tak niskim przebiegiem. Te auta mają już pod 500 tysięcy spokojnie. Tutaj mamy auto naprawdę z niskim przebiegiem. No i tutaj cena będzie w granicach 30 tysięcy. Dokładnie auto będzie wystawione 29 900. No i wiem, że ktoś tam powie, że za między lifta, przed lifta to cena kosmos. No i okej, i możesz kupić sobie za 10-12 tysięcy, kup, zrób i dalej będziesz miał gniota, a nie samochód. Tutaj macie auto z bardzo fajną historią.
Mówię, jeden użytkownik praktycznie od nowości, na bieżąco auto serwisowane, przeze mnie jeszcze doinwestowane. Także taki bezpieczny zakup XC70 na pewno tutaj jest. Co nam pozostało? Pozostało nam zobaczyć Volvo od spodu. Także wsiadamy, lecimy na stację, pokażę Wam podwozie tego konkretnie egzemplarza. Podwozie wygląda równie dobrze jak nadwozie, także tutaj naprawdę ten samochód nie ma słabych punktów. Jeżeli ktoś szuka zadbanego XCK, powtarzam, dobrego auta, a nie okazji, no to u nas taki samochód nabędzie. Jeżeli ktoś szuka okazji, no to po prostu szukajcie dalej, a że tak powiem tutaj komentarzami, że cena wysoka i tak dalej, sobie nie zapętlajcie głowy, bo to tak naprawdę nie ma sensu. Lecimy na stację, pokażę Volvo od spodu. Zobaczymy XCK od spodu. Zobaczymy, jak się prezentuje auto z 2004 roku. Trochę mokro mamy, także ciężkie warunki, już ciemno. I lecimy sobie lewą stronę. Widzicie, praktycznie bez korozji, trochę przybrudzone podwozie. Zobaczymy sobie tył, wydechy. A i łączniki nowe, zobaczcie z tyłu. Obydwa. Drugi wydech. A jeden wydech mamy, nie drugi wydech. Wydech już był zmieniany, nie jest oryginalny. Dlatego też i ta rura jest w bardzo ładnym stanie. Nie ma korozji. Filtr paliwa nowy. Tutaj jakieś takie niewielkie oznaki korozji na pasie trzymającym zbiornik. Wycieków tutaj od spodu nie ma. Był wyciek z przekładni kątowej, została przekładnia uszczelniona. Katalizator na miejscu. Także podwozie wygląda naprawdę bardzo ładnie. Nawet w tych newralgicznych punktach nie ma jakiejś większej korozji. Z mostu nie ma wycieku. Wszystko wygląda elegancko. Zapraszam wszystkich do subskrypcji i do obserwacji nas na Facebooku. Pozdro.